Siemka widzowie, w dzisiejszym odcinku powiem wam, czym jest remnant. I wiem, że dużo osób o tym wie, ale postanowiłem, że zrobię taki film z dwóch przyczyn. Po pierwsze, nie miałem pomysłu na film, dlatego jeśli macie pomysł na odcinek z FNAFa, to piszcie w komentarzach. Jak starsi widzowie wiedzą, kiedyś zrobiłem o tym film. Ale teraz postanowiłem, że zrobię taki odcinek po raz drugi, a więc możecie przed startem tego filmu dać mi suba i lajka, bo to motywuje do dalszego nagrywania i możecie też dać komentarz dla zasięgu, a my zaczynajmy. Zacznijmy od tego, czym jest remnant. Remnant to najprawdopodobniej ciecz, która ma za zadanie podtrzymywać osobę przy życiu, lecz kosztem wyniszczenia ciała. Jak widzieliśmy to u Michaela Aftona, ale kto go stworzył? I tak, jest to Purple Guy. Zapomniałem też wspomnieć, że remnant najprawdopodobniej zmienia też kolor ciała na fioletowy. Istnieje kilka faz remnantu, co widzieliśmy w cutscenkach we FNAFie Sister Location. No dobrze, ale kto wykorzystywał remnant? Odpowiedź jest prosta. William Afton. Czy nie zastanawialiście się, jakim cudem William przeżył zatrzaśnięcie w Spring Bonnie? No właśnie, dzięki Remnantowi. Remnant jest wstrzykiwany w maszynie o nazwie Scooper, którą widzieliśmy w jednym z zakończeń w FNAF Sister Location. Czy ofiary Purple Guy'a przeżyły dzięki Remnantowi? No nie, ale przeżyły dzięki marionetce. Najprawdopodobniej Funtime, animatroniki Sister Location, właśnie przeżyły dzięki Remnantowi. Kolejną sprawą jest to, czy córka Williama przeżyła dzięki Remnantowi. I najprawdopodobniej tak, bo marionetka nie mogła jej dać życia, skoro marionetka wtedy jeszcze nie istniała. W ogóle o Remnancie zostało nam dużo powiedziane we FNAFie Sister Location i w FFPS-ie. No a więc widzowie, to na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się film spodobał, to możecie dać suba i lajka.